Jezu, jak ja się nie wyspałem dzisiaj, to jest nieprawdopodobne. Graliśmy wczoraj chyba do pierwszej albo do drugiej w mapie, tutaj na kanapie w 10 osób. Strasznie, strasznie źle. Strasznie mi się kiepsko spało, jeszcze musiałem film montować. A w dniu dzisiejszym mamy, słuchajcie, gościa specjalnego. Gościa specjalnego, który wyjątkowo tutaj wpadł do nas, do Krakowa, więc ja się jaram, bo opowiem wam dlaczego za chwilkę. Jest niezwykła historia w ogóle. Młody Michał robi mi kawę, bo totalnie umieram dzisiaj. O, sorry.
Przegrałem z nim w papier kamień nożyce, kto robi kawę i...
Michael, słyszałem, że ostatnio jesteś przy kasie, bo wygrałeś 5000, to co, na poranne rozbudzenie jakiś kamień, papier o 5 stów?
No dawaj, Mike, normalnie.
A dobra, to ten możemy tam sobie pyknąć.
Nie no, do jednego nie.
No.
Karol, niech przyniesie swoje 5 stów, dajcie mu 5 stów, ty masz swoje.
No, gdzie masz kasę swoją? No.
Dobra.
<clears throat> No.
A do ilu gracie? Do jednego? Do trzech?
Do jednego. Raz, dwa, trzy! Raz, dwa, trzy! Raz, dwa, trzy! Nie!
No, jest drama jak śmietana.
Nie!
Ale jak uciekł, patrz jak uciekł.
Najgorzej. Uciekł, żeby mu nikt nie zabrał szybko! O nie. Dobra, ale przynajmniej się rozbudziłem. To był drogi poranek.
To było szybkie 500.
Swoją drogą, poznajcie Kubę.
Cześć.
Co, pogadamy, opowiemy coś, nie?
No jasne.
Jak to doszło do tego, że tu jesteś? Bo to moim zdaniem jest przeciekawa historia i ja się cieszę, że jestem tego częścią. 3 miesiące temu wchodzę na maila. Na mailu widzę wiadomość.
No. <laughs>
Siema, współpracuję z Loganem Paulem i screeny jakieś tam. Nie no, bez szans, bez szans, to jest na pewno fake. Napisałeś wtedy, Kuba, do mnie, bo chciałeś jakby doświadczenie zdobyć, zobaczyć, jak to wygląda, bo ty w ogóle nie siedziałeś w YouTubie wcześniej.
Doświadczenie, no nie? Zobaczyć, jak to wygląda. No zupełnie, zupełnie.
Nie miałeś w ogóle styczności tak od strony takiej produkcyjnej z tym, co nie? Czyli jak wygląda takie tworzenie filmów, jak to działa.
No.
W ten sposób zaczyna się ta historia, a to ta historia jest super ciekawa.
Nie, ona się wcześniej jeszcze zaczyna.
Jeszcze wcześniej zaczyna?
No bo ja do ciebie napisałem jeszcze przed tym, jak pojechałem do Logana, bo że zapytałem się, jaki adres jest, bo wy tam byliście.
A no tak!
Bo jakoś w internecie nie mogłem znaleźć.
Dobra, czyli jednak nie, to nie jest początek. Początek był faktycznie, jak my nagraliśmy z Matim filmik w trakcie tego, jak byliśmy w Stanach, że przyjeżdżamy pod chatę Logana, no i w sumie nic nie zrobiliśmy, bo nas wyrzucił ochroniarz.
No. I wtedy no ja jakoś trafiłem na ten filmik, zobaczyłem go. Nie oglądałem go tak często, no nie? Tak od czasu do czasu zobaczyłem, no Logana.
No. W sensie Logana nie oglądałeś. No.
Ale was też, bo to nie wiem, jakim cudem trafiłem na ten filmik.
Także tak to wyglądało na samym początku.
Kur...
Jest dosyć mokro dzisiaj. Dobra, zajeżdżamy tymczasem na chatę Ekipa to nosi, zobaczyć sobie, jak wygląda to u nas. To jest miejsce, w którym wysyłamy i pakujemy wszystkie nasze Itemki.
No.
Wbijaj, ściągaj buty i zapraszamy do środka. Tak to wygląda.
Ale na jaką olbrzymią skalę wy działacie, ja pierdolę.
Tutaj są wszystkie kartony, co nie? To i tak jest mało, bo właściwie wszystko, co wrzucamy do sklepu, sprzedaje się w ten sam dzień. Jakby te rzeczy, które tu widzisz, prawdopodobnie 80% z nich już jest sprzedane. Nie nadążamy z produkcją rzeczy. Swoją drogą wpadaj się na Ekipa to nosi, pyk, piękne koszulki. Właśnie, Kuba, może byś chciał sobie coś wziąć. Coś wybrać.
Oczywiście.
Ja bym ci proponował właśnie takie long sleeve'a, one są spoko bardzo.
No. MK chyba, no.
MK? Dobra, to weź sobie M-eczkę.
Na pewno mogę? To na pewno nie sprzedany już?
Możesz. Oczywiście musisz sobie wziąć breloczek ekipy, nie? Breloczek ekipy musisz też zgarnąć. I musisz nam obiecać, że Dwarfowi Mafie dasz minimajka drugiego.
No!
Ale mega jest ta koszulka.
Ej, jakbyś był w Stanach kiedyś, to daj mu tego.
Dobrej jakości. No.
Co było dalej w takim razie? Napisałeś do mnie na fejsie wtedy, tak? Jeszcze?
Tak, tak.
Bo jeszcze wtedy nie pisałeś maila, to z mailem było później.
No, z mailem było później. Byliśmy na takiej wycieczce krajoznawczej.
Ty z rodzicami, nie?
Tak, i z moim kolegą i z jego rodzicami, żeby koszty podzieliły się na pół, żeby wyszło dużo taniej. No i jakoś byliśmy w tym LA ostatniego dnia. No i tak przypomniał mi się właśnie ten wasz vlog i byłem przekonany, że tam nie da rady, że ten ochroniarz od razu mnie...
Był ochroniarz?
Nie było właśnie, że mnie wypierdzieli.
Nie było? To miałeś super szczęście, bo my byliśmy i nas wyrzucił od razu.
No, mówię, wszystko to jest szczęście w tej historii.
No tak, no tak, no.
No i tam podjechałem i podałem się za Blowka.
<laughs>
Tylko że 4 razy źle przeliterowałem jego nazwę na YouTubie, bo oni zazwyczaj podchodzą do bramy, żeby sprawdzić, kto to jest.
Okej.
Ja akurat wtedy powiedziałem, że jestem tym YouTuberem z Polski. I jakoś uchylili drzwi tylko i ja sru.
Aha, okej, się zainteresowali, nie? I ty wbiłeś i to jest już u niego na kanale, nie?
No, to już jest wszystko na kanale.
Okej, okej.
Look at me, look at us.
Mini Logan Paul.
Medium Logan Paul.
Medium. I później, jak wróciłeś do Polski, to był ten e-mail, który do mnie napisałeś, co nie?
No. Tak, no, bo chciałem, wiesz, zebrać doświadczenie i wszystko przed tym, jak znowu do niego pojadę.
No bo jakby Logan stwierdził, że jesteś spoko ziomalem, tak? I chce z tobą, powiedzmy, działać wstępnie, tak?
No, coś takiego, no. No.
Generalnie tak mi też napisałeś w mailu, dlatego ja mówię to, co wiem z maila.
No, tak, tak.
Dalsza część historii.
Byliśmy na...
3 miesiące minęły wtedy. Ja stwierdziłem, nie no, to jest fake mail, no bo ty mi wysłałeś niby jakiś screen.
Nie powiedziałeś nam o nim nawet, nie powiedziałeś nam o nim mailu.
Nie powiedziałem nawet wam, ale mail mi zapadł w pamięć, dlatego że ty napisałeś dużo szczegółów.
No, napisałem.
Ja mówię, nie no, dużo szczegółów, ale nie no, to nie może być prawda. Wiesz, nie miałem żadnych dowodów na to.
Nie no, ja...
No i uznałem, że nie odpisuję, tak? Ale maila przeczytałem i miałem go w pamięci. I wtedy minęły 3 miesiące.
Bo chodziło mi o to, tak jak mówiliśmy, żeby zdobyć to doświadczenie, bo YouTube'a w ogóle nie oglądałem, nigdy jakichś filmików nie tworzyłem, ale no nie odpisałeś, ale byłem przekonany, że nie odpiszesz, to była tylko taka, wiesz, że może by się udało. Logan Paul to jest osoba, za którą stoi szereg ludzi. Menadżerzy od tego, menadżerowie od tego, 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 tego. I nagle jakiś chłopak z Polski pisze do niego, że jutro przyjeżdża o godzinie 12 i że będzie z tobą nagrywał vlogi.
Then he goes, I'm leaving the airport on Thursday and arriving in LA at 2:40 p.m.
On Thursday, tomorrow.
Ja kupiłem bilet już, zaryzykowałem.
A na co twoi rodzice na to?
No i nie mówiłem jeszcze moim rodzicom w tamtym momencie, tylko no bardzo, znaczy zdziwić, no nie wiem czy zdziwić, ale mieliśmy no, jakąś kłótnię ostrą, no ale rozumiem ich, no nie wiem jak ja bym zareagował, jakby moje dziecko powiedziało o 12 w nocy, że jutro o 9 ma samolot do
To się musieli troszkę zdziwić, co?
No pewnie byś powiedział, że nie.
Stanów. No i na pewno nie. Nie no, to wszystko się działo, mówię wam, tak szybko i to było takie niemożliwe. No teraz jak wam opowiadam, to sam w to nie wierzę. Po prostu napisałem mu, przyjeżdżam do ciebie jutro, kupiłem bilet, wiedziałem, że muszę zaryzykować, bo inaczej nic by z tego nie wyszło. No oni tam nie napisaliby pierwsi do mnie, że dawaj przyjeżdżaj.
Okej, aha, w ten sposób.
Ale już cię kojarzyli, więc jakiś procent szansy był na to, że cię przyjmą jednak.
Ej, mimo wszystko postawiłeś, powiedzmy, wszystko na jedną kartę i też postawiłeś trochę, no nie oszukujmy się, chłopaków stamtąd w takiej dziwnej sytuacji, bo jakby dałeś im do zrozumienia, że
Tak, no, no.
Mają odpowiedzialność tutaj nad tobą.
twoje, powiedzmy trochę życie jest oparte na tym, co oni teraz zrobią.
No. No.
Czyli jak oni, powiedzmy, cię oleją, to będą mieli cię na sumieniu. Wiadomo, mogli mieć to totalnie wywalone i teoretycznie jest taka szansa, żeby tak było, ale jednak nie mieli, że to zrobi wrażenie, co nie?
No wiadomo. Bo wy macie też doświadczenie, jak przyjeżdżają jacyś fani coś i mówią, coś tam chcemy być w ekipie, coś takiego. To macie to, no niestety, no ale to jest dużo takich
Non stop, nie?
No wiadomo, na takich osób dużo przychodzi, a jak ktoś przyjeżdża do ciebie z biletem, to robi wrażenie, nie?
osób i wiadomo, no właśnie. Ale jak pokażesz wartość, którą możesz mu dać i pokazać, że jesteś inny i że coś wniesiesz do jego życia i do tych vlogów i że to będzie zajebisty content, no to wiesz, już inaczej się na to odpowiada.
No tak, no tak. No, kurczę, postawiłeś Logana w takiej kiepskiej sytuacji z jednej strony, ale teoretycznie pokazałeś też, ja tylko nadmienię, Kuba ma 15 lat, nie?
No.
Także zrobiłeś taki ogromny krok i myślę, że to spowodowało, że oni sobie pomyśleli, że kurczę, ten dzieciak jest dobry, nie?
No, Logan miał to przemyśleć wszystko z tym całym jego teamem. W życiu to by się nie udało, więc ja musiałem działać szybko, żeby Logan jeszcze nie zdążył przedyskutować tego z teamem itp., bo inaczej bym od razu odpadł. Więc tak jak mówię, nie napisałem z jakimś dwutygodniowym wyprzedzeniem, tylko z dnia na dzień, żeby on jeszcze nie zdążył porozmawiać.
Ostro, co?
To wiesz, to było wszystko przemyślane.
To jest dla mnie, to jest naprawdę, no, zrobiłeś dużą rzecz, to powiem ci szczerze, co nie?
No to nie był taki... No i on odpisał mi, że I will take care of you, więc ja już jechałem tak trochę bardziej pewny, ale nadal, no wiesz, nadal... W ogóle ja nie wiedziałem, czy ja mailuję z Loganem, to jest najlepsze, bo znalazłem jakiś mail w internecie, akurat tamten, i wiesz,
Ale to za tym pierwszym razem przecież się wymieniliście kontakty.
wymieniłem się z jego taką, powiedzmy, asystentką, ale ta asystentka mi nie odpowiadała.
Aha. Aha.
Więc ja znalazłem w sieci maila do Logana, normalnie w internecie, każdy może coś tak, każdy może go znaleźć i pisałem z nim, nie mając zupełnie pewności, że to on. Się wymyśliło.
Powiem tak, z jednej strony to jest super historia, ale z drugiej strony, mimo wszystko, super też nieodpowiedzialne, nie?
No.
Jakby nie patrzeć, bo Jak wiesz, masz 15 lat dalej, nie?
No jasne. No.
No ale historia jest ciekawa, więc dawaj dalej.
Tylko dzięki takim, wiesz, skrajnym przypadkom można się dostać do takich osób. Jak będziesz pisał, no.
No musisz zaistnieć jakoś fajnie, nie? Jak będziesz nudny, to nigdy.
Kurde, ja chcę, żeby wydźwięk tego filmu nie był dla was zły, <laughs> żeby nagle sobie, wiesz, dzieciaki nie pomyślały, żeby gdzieś jechać i tak dalej, także nie róbcie tak jak Kuba, w sensie on zrobił mega jakby szaloną rzecz, co nie?
Nie, posłuchajcie, to nie było tak, że... No.
I
Ale poczekaj, bo ja powiem jedną rzecz, że to nie było tak, że ja coś tam mi pierdzielnęło do głowy i ja sobie pomyślałem, że dobra, jadę. To wiesz, ja miałem na to całą taktykę, na maile, na wszystko, żeby to...
no właśnie, to jest też w tym dla mnie zadziwiające, że mimo twojego wieku Kuba miał to wszystko przemyślane i lecąc tam, powiedzmy, postawił wszystko na jednej karcie, ale miałeś zaplanowane, nie?
Że... To nie było tak, no.
Dużo do ciebie teraz osób się podchodzi, interesuje?
Znaczy, no tak, w szkole tam proszę o autografy, jakieś rzeczy takie, ale wiesz, ja nigdy nie daję.
Dziewczyny w szkole się interesują?
Ja nigdy nie daję.
Nigdy nie, nie. Dziewczynom też nie?
Nigdy. No nie, no bo co ja sobą reprezentuję, po co chcą mój autograf albo ten.
<laughs>
Tam u Logana to wiesz, każdy chciał mnie wypieprzyć, wszyscy. Tak było smutno, smutno, no.
A, bo byli mimo... A, ja rozumiem, bo u nas jest podobnie i ja też mam coś takiego, że jak kogoś poznaję, to zawsze ja jestem do niego mega pozytywnie nastawiony i zawsze jakby łuki i ci od te osoby blisko mnie są takie na zasadzie, żeby wyczaić, czy wiesz, czy ta osoba jest okej po prostu.
No.
Nie, i pewnie tam też doświadczyłeś czegoś podobnego, czyli
Tak, ale że tam chcieli mnie jak najszybciej, no wiesz, wywalić. No ale jakoś wiesz, potem to się ustatkowało, zacząłem mieć dobre relacje ze wszystkimi, coś z tymi menadżerami też mnie polubili.
ja jestem mega jakby zajawiony tą całą historią, ale jednocześnie mam takie obawy, żeby, wiesz, ludzie w tym wieku nie próbowali robić takich zwariowanych, szalonych rzeczy, jeśli nie są jakby tego pewni, bo my z tobą już trochę spędziliśmy i ja wam powiem, że Kuba jest mega inteligentnym gościem i wszystko, co robił, miał tak jakby przemyślane i powiedzmy zaplanowane i wiecie, on tutaj przyjechał sam do Krakowa, ma 15 lat, ja jak miałem 15 lat, to się bałem wychodzić z domu ogólnie, nie?
No. No tak, ja... No.
Więc
No, ale chodzi o to też, że ja bym nie pojechał do Logana, bo mu napisałem, gdyby nie napisał mi, że się ze mną zajmie. Pamiętajcie o tym.
chcę, żeby tutaj było jasne, żeby, wiesz, nikt w twoim wieku nie pomyślał sobie, dobra, rzucam wszystko i jadę gdzieś i się stanie jakaś tragedia.
No. A poza tym, no. No.
Tak nie róbcie, tak nie róbcie.
Jadę do Logana.
No. No i jeszcze...
Kuba moim zdaniem jest mega wyjątkowym gościem, ale to jest jednostkowe bardzo.
Ale to chodzi też o to, że mi się udało, bo byłem pierwszy, który to zrobił i nie szedłem czyjąś ścieżką. No, to 2 tygodnie tam byłem, no po prostu.
Że ogólnie...
No pięknie, cudownie, zajebiście.
<laughs>
Bardzo.
No dobra, ale ja jestem właśnie ciekaw, co teraz w takim razie, czy zamierzasz tam wrócić? No bo jednak przecież masz szkołę w Polsce, co nie?
No, rodzice, no i ja sam siebie też zawsze cisnąłem do nauki, bo miałem gdzieś tam w głowie, wiecie, studia na jakimś zagranicznym dobrym uniwersytecie. I tak całą tą moją ścieżkę edukacji i te wszystkie projekty, w które się angażowałem, to robiłem po to, żeby potem mieć takie mega dobre CV na studia. No i teraz to, co się wydarzyło z Loganem, to zmieniło, wiecie, tak zupełnie, zupełnie to, co się dzieje w moim życiu, przewróciło je o 180 stopni i ja naprawdę nie wiem, co ja teraz mam robić.
Chcę jeszcze tutaj zbadać, jak to wygląda w Polsce. Jeszcze nie znam social mediów tak dobrze.
Najważniejsze, że przeżyłeś przygodę, która jest moim zdaniem jak wymyślona w ogóle.
No bo...
Historia brzmi jak wymyślona. Ja się jaram, bo trochę mimowolnie jestem częścią tej historii. Grałeś kiedyś w Cymbergaja?
No grałem.
A dużo czy mało?
No tak średnio, tylko raz na wakacje.
Dobra, dawaj, musisz trochę potrenować. Zagrajmy jedną gierkę, zobaczymy, jak ci pójdzie, nie? O! Wygrywa! Po jeden. Dobra. Ale dobrze gra. Dobrze się bronisz.
No i powiedziałeś.
No i koniec. Dobra gierka.
Dzięki.
Dobra, dawaj, pójdziemy do baru, bo chyba właściwie to nie widziałeś tylko baru.
Nie.
Bo to była szafa, a tutaj jest bar.
A co tutaj macie? O ja.
No i
Macie bar w domu, ja pierdzielę.
tu są kompiksy.
Cześć, Kuba.
Kompiksy, kameraski.
A my się znamy. Szymon. Kuba.
I no i tak to działa, nie? I jakieś...
To wy też tworzycie taką początkującą korporację. Ja nazwałem Logana korporacją.
Tak, no. Dobra, Kuba, zrobiliśmy sobie trening, tak naprawdę to był trening, bo chciałem, żebyś się przyzwyczaił do gierki, a teraz gramy o 5 stów. Ale jeśli ty przegrasz, to się nic nie dzieje, ale jeśli wygrasz, wygrywasz 5 stów.
Nie, nie, to... Nie. Ja mam 2 stówy, gramy o 2 stówy, ja też kładę. No da.
Nie, no nie, nie no dobra, po prostu o 5 moje, nie o dwie, bo ty dawaj, po prostu, jak wygrasz, to 5 stów dla ciebie.
Nie no, jak przegra, to challenge.
Jak przegrasz, to wymyślam ci challenge.
Dobra. Dobra.
Dobra, jeden. Dwa. Oj! Kaj, kurczę! Niedobrze, 2-1. O! 2-2, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dobra, odrobiłem się. Dobra, 5-2. O! Odrabiasz, odrabiasz. No chyba będzie challenge, kurwa.
No chyba tak.
Chyba będzie challenge. 6-4. Także wygrałem.
No.
Ale ładnie. Lepiej, jeszcze lepiej niż wcześniej.
Pięknie.
No ale przegrałeś, teraz musisz zrobić challenge.
No. No dawaj.
Dobra, mam taki jeden.
<laughs> No.
Lubisz ostre?
Nienawidzę.
Jeżeli kiepsko reagujesz na ostre, to może być ciężko, nie?
No ale raczej nic ci się nie stanie raczej, ale będziesz troszkę, wiesz, będzie cię
Nic się nie stanie, tylko cię popiecze trochę, nie?
Dobra, to na razie degustacja.
piekło przez chwilę.
No czuję trochę, ale nie.
Nie jest ostre?
O ja pieprzę, mogę już mleko?
No bierz, bierz. Ale to, nie no, jest serio ostre, czy ściemniasz teraz?
Tak, teraz dochodzi, tak jak mówił, po czasie. O Boże.
Serio? Ja nie wiem, czy on ściemnia, czy nie ściemnia?
Nie, zawsze po czasie zawsze dochodzi.
Nie, nie ściemniam. Przez 3... Ale kurwa przepraszam.
Serio?
Mikser tak samo miał przecież.
Spróbuj, spróbuj, pożuj 30 sekund, a potem...
Ej, nie dobra, chyba go faktycznie boli. Bo to tak wypala język, że masz ochotę.
Bo język, właśnie język. O! Spróbuj, jak myślisz, że udaje, spróbuj, dawaj.
Ale mogę kawałek spróbować, czy nie ściemniasz?
Dobra. I wiesz, na początku będzie... Ale on piecze. Przez 30 sekund spokojnie, nic. Już?
Ja mam słabo na ostre.
Ja po 30 sekundach... O k***a, gdzie jest mleko, błagam.
Tu mam.
O.
A cały czas żuję ją.
A zobaczysz, jak połkniesz, to...
O Jezu, dobra.
O! No właśnie, właśnie, udaję, na pewno, kurde.
Fu.
Co tu się dzieje?
Okej. <laughs> Ja pokażę, jak on wygląda.
No, uważaj na to.
O Boże, o Boże. Kolejny mecz o 5 stów, jak przegram, skakuję do basenu.
Kto przegra, to wskakuje do basenu.
Dobra, chyba że...
Gramy w rzutki, kto wskakuje do basenu.
Ale fajnie.
<laughs> Panie, dawaj z nami.
No dobra.
Serio?
Mogę wskoczyć, no.
No dobra.
Ty też.
Nie, ja nie.
No chodź ze mną.
Ja nie gram.
O, zero. O nie, fatalnie, fatalnie.
Dobra, mam...
Kasia, nie w tą tarczę!
Ale...
Ale tu byś miała 50!
O ja.
Nie. No też nie w tą tarczę. 18. Dawaj, Katie.
Ha, trafiłam coś, ale nie wiem ile.
Ale jest za tarczą jest.
Zero.
Aha.
Zero. Trzymaj, masz tą, bo to jest jakoś popsuta. Jest! O Jezus, prawie trafiłeś w 2 razy 15, ale na razie jest 15 zwykłe. Ja mam 18, Kasia niestety masz 0.
Mamy zwycięzcę naszego pojedynku.
Kasia, wygrałaś.
Nie, no wszyscy powinniśmy wskoczyć.
Skaczemy?
No,
Dawajcie wszyscy!
Ja mogę skakać.
ja też mogę.
No.
Dobra, ja wskakuję.
W sumie czemu ja się na to zgodziłem? Przecież wygrałem. Kasia skakujesz pierwsza, względem punktów, ja skakuję ostatni.
Po kolei.
Ale nie oszukajcie mnie.
No nie oszukuj.
Ja nie oszukam też.
Ja też.
Ja nie mogę, bo mam dziarę!
No to trudno, ja za ciebie, dawaj.
Zapomniałem! Mi schodzi skóra z dziary, zapomniałem o tym!
Nie może skakać.
Nie mogę wskakiwać! Przypomniałem sobie w ostatniej chwili. Ciepło?
Nie no, jest ciepła.
Nie! Posłuchajcie, ja mam koszulkę, ekipa to nosi, ona nie namoknie nawet w basenie.
O, jak jest zimno!
A, ej co? Przepraszam, ale serio zorientowałem się, że mi schodzi właśnie skóra z...
Dobra, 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 dobra.
No chodź, chodź Peter, zobacz, chodź. Do światła, zobacz.
Ja widziałem, jak nosem padł.
Widzisz skórę?
Jak schodzi pa.
No jest, jest. No poza tym jest tydzień równy, więc nie wolno do dwóch.
O Jezus, a przypomniałem sobie o tym, jak już miałem biec.
Karol, wskakujesz za karę w listopadzie.
Dobra, Jacob, Gucci twarz Jacob. Robimy ci wir zdarzeń.
No jedziesz.
Możesz zamknąć oczy, nie? Tylko bądź luźny.
Nie, spokojnie.
Dobra, 3, 2, 1.
Uwaga! Wir zdarzeń.
Okej, Kubuś.
No.
Przy okazji jesteśmy dzisiaj na torze, nagrywamy coś innego, ale chciałbym się z tobą przejechać, pokażę ci parę fajnych rzeczy w tym aucie, bo jeszcze nie mieliśmy okazji.
No.
I wygląda to tak. Gotów?
Ale ty dobrze jeździsz, ja pierdzielę.
Koniec.
Ja.
Jak przejażdżka?
Ale ta procedura startowa, jak wystrzeliło, ja pierdzielę.
Wystrzeliliśmy, co?
No.
<laughs> Dobra, to co teraz ty?
Teraz czy nagrywacie?
Zamiana, dawaj, lecimy. Kuba mi zadał przed chwilą pytanie, a jak sprzęgło w tym aucie? <laughs> Lewa noga nic nie robi. Lewa noga leży na ziemi.
Okej.
Naciśnij hamulec, to jest gaz. <laughs> Dobra, to będzie... Nie, lekko, tylko lekko po prostu naciśnij.
No.
Teraz wrzucę ci bieg.
No.
Puść hamulec, więc generalnie tak działa automat. A teraz zrobimy restarta. Jest prosta droga, nie może się nic stać. Będziesz musiał tylko zahamować.
A możemy na razie bez tego rejsa, a potem jak się...
Nie, lecimy z restartem.
<laughs> No dobra, no to poczekaj, jest...
Cały czas trzymaj lewą, okej, okej. I teraz już to jest gotowe. Czyli jak naciśniesz pedał gazu na maksa, to auto podwyższy obroty, trzymasz ten gaz, trzymasz cały czas hamulec tą samą siłą, naciskasz pedał gazu na maksa, trzymasz go chwilę i puszczasz hamulec i auto samo startuje.
Ja pier...
No, gotowy, dawaj. Stój, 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 stój. Okay. Za krótko, on nie zdążył wbić się na obroty.
Aha, dobra.
Trzymasz cały czas hamulec, naciskasz gaz na maksa, czekasz 2 sekundy, puszczasz hamulec, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ja ci mówię hamuj i tą nogą hamujesz.
Dobra, bo zobacz jak się trzęsę, ja pier...
No właśnie widzę, cały się
<laughs> To noga mi lata.
<laughs> Ja ci powiem, puść hamulec, no.
Dobra.
Dawaj. Puść hamulec! Hamulec!
No i cudownie.
Jak?
No dawaj, a możemy się kółko przejechać?
No dawaj, no to jedź już normalnie, bez restarta.
Normalnie?
Jedź jak ty uważasz, ja ci będę najwyżej mówił, żeby dohamowywać. Hamuj, hamuj, hamuj. Hamuj troszkę. Okej, dawaj, dawaj, hamuj, skręcaj, skręcaj, git, git, git. No i dawaj. Na tym możesz delikatnie przyspieszyć, ale uważaj, żeby nie wypaść. To jak widzisz, trochę więcej gazu. Gaz, gaz, gaz do dechy. Delikatnie hamowanie. Okej, zakręt. Pięknie. Dobrze, dobrze, przyhamowanie ładniej. Teraz też mamy ostry zakręt, więc ostrożnie.
Teraz gaz już, gaz, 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 gaz. Hamowanie delikatne i ostry zakręt, uwaga, ok, gaz, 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 gaz. I teraz skręcamy bez hamulca, bez hamulca, blisko prawej, blisko prawej, blisko prawej. Ok, hamujemy delikatnie, to jest ostry zakręt i teraz będziemy pełen gaz teraz, pełen gaz, pełen gaz, do dechy, do dechy, do dechy, do dechy, max. Uważaj, bo Maciek tu jedzie. Okej.
Zajebiście.
<laughs>
Oh.
Dawaj, wysiadamy. Kuba, który raz w życiu jechałeś samochodem?
Nie, samochodem to akurat, wiesz, takim na wsi się uczyłem, na drogach polnych.
Aha, tak?
Ale to wiesz, mój miał z 60 koni jakiś taki słabiutki, a ten, ja <laughs> pierdzielę.
Pięknie. Dawaj, ja ci zrobię restarta jeszcze raz, bo teraz włączę tryb sport. Wcześniej chyba zapomniałem, jak ci robiłem pierwszy raz. Dawaj na pasażera. Lecimy? Jazda. I co?
No pięknie.
<laughs> Bo!
Ja nie mogę, kurczę, to lepsze od jakiegoś parku rozrywki, naprawdę.
No jest to fajna zabawa, jest to fajna, to prawda. Patrz. Mike leży.
A nie da się tego... Nie.
Jakbyśmy teraz tutaj przez około 3 minuty nic nie mówili, to Mike leży, ale już też śpi. Mike potrafi zasnąć wszędzie. Chrapnęło mu się, już mu tak głowa poszła na scenie na meetupie przy 20 tysiącach osób. To jest legendarny śpioch.
Raz zasnął w trakcie rozmowy z operatorem.
Tak, rozmawiał z nim i mówi, no ja... W każdym razie wróciliśmy do domu i co? Myślę, że 2 dni spędziliśmy fajnie.
Porównując te dwie ekipy, Logana i Friza, to one są zupełnie inne, tak zupełnie. Wasza jest taka, jak wcześniej rozmawialiśmy, taka rodzinna, no wy się tu wszyscy znaliście, a tam to raczej wydaje mi się, że niektóre osoby też są właśnie dla tego cloutu, nie wiadomo, czy te relacje są takie, wiecie, do końca uczciwe. Oczywiście tam spędziłem też zajebisty czas, no muszę tutaj użyć takiego brzydkiego słowa, bo inaczej tego się określić nie da.
No.
No, ale tutaj wiecie, wygracie w otwarte karty. Wszystko jest na serio.
Ja się czuję, że jak za chwilę stąd pojedziesz, to trochę tak jakby, wiesz.
No trochę będzie brakowało, taki brat młodszy, nie?
Trochę się zżyliśmy już, no.
Akurat trafiliśmy na taki okres, że mamy mega dużo pracy, bo
Nie, ale to zajebiście, zajebiście, ja się cieszę.
przygotowujemy się do wakacji. O właśnie, pewnie jeszcze dzisiaj zostaniesz, ale vloga już kończymy. Kończymy ten odcinek. Subskrybujcie kanał, kto jest nowy, czerwony przycisk na moim paluchu. Jak już tam będziesz, wiesz, World Star, to musimy wpaść do ciebie.
No oczywiście. No.
<laughs>
No i pamiętajcie, na Instagramie guccifacejacob. <laughs>
Zostawiajcie łapy, widzimy się jutro.
No.
Trzymajcie się, na razka!
Cześć.